Elo? Nie wiem. COVID-19, mordo, jestem rozjebany. Miałem na wakacje lecieć, no a znikły wszystkie plany. Zajrzyj na dół do opisu, link do zbiórki tam podany. Załóż maskę, jak wychodzisz, dbaj o bezpieczeństwo, stary. Teraz siądź na mikrofonie, w głowie się nie mieści. Niczym Jakub Barczak głoszę Ewangelii treści. Muszę ci coś streścić, szacunek dla ludzi. Pamiętaj więc o tym, by sumienia nie pobrudzić.
Janusz na traku, dzieciaku, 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 dzieciaku. Ej, ej, stare tu dziadzisko, wchodzę na ten trak jak na ryby nad Wisłą. Piję wódkę czystą, chociaż już nie żyję. Na tym bicie tańczę tak, że od dna się odbije.
Wjeżdżam na ten beat jak Jan Paweł do zaświatów. Pojadę po nim jak hajto, no bo nie zapinam pasów. A jak chcesz umieć gotować, to oglądaj poradniki. Rysuję talerze i wychodzą z tego nici.
Dobra, to mam nadzieję, że przeżyliście to, co przed chwilą widzieliście. Czas na nominację, więc ja nominuję tak. ALjEN, w sensie Stevo. Mam nadzieję, że pokażesz, co potrafisz. I Stasiu, osoba, która nam to wszystko w sumie zrobiła.
To była obrzydliwa szesnastka w moim wykonaniu. A do następnej szesnastki chciałbym nominować potężnego admina Countryside RP Adriana oraz pana Małpę aka Driftera. Yo.